Partnerem programu jest portal weszło.com.
Szanowny panie Patryku.
Że niech pan znowuż nie wciska mi swoich teorii.
Wydaje mi się, że
Łapiesz za język, jak nie wiem.
O czym pan mówi w ogóle, proszę pana? Niech pan Bońka spyta.
Pan źle pracował, pan zrobił złe wywiady, pan jest do kitu, pan jest do zmiany.
To ty jesteś asem wywiadu, tak?
Tak.
To powiem ci szczerze, mnie to śmieszy.
Dobry wieczór Państwu. Jesteśmy w kawiarni La Bodega w Warszawie. Ja się nazywam Krzysztof Wyrzykowski. Program jest nadal programem Patryka Mirosławskiego, a w dzisiejszym programie moim gościem będzie mój kompan od przeszło 10 lat z Eurosportu, Tomasz Jaroński. Witam Cię, Tomku.
Dobry wieczór.
Program nazywa się As Wywiadu Extra. Ja jestem asem wywiadu, a Ty jesteś ekstra,
No tak, dodatkiem mogę być, proszę uprzejmie.
To proszę bardzo. Proszę Państwa, umówiliśmy
To miło, miło być dodatkiem do Ciebie.
Tak, to dziękuję Ci bardzo. Umówiłem się z Patrykiem, że od czasu do czasu będziemy, znaczy tak się umówiliśmy raczej, że od czasu do czasu gościem będzie Tomek Jaroński i będziemy rozmawiać na temat tego, co się dzieje aktualnego w sporcie, w telewizji sportowej, na świecie, w Polsce i tak dalej. No to proszę bardzo, oddaję Ci głos, ja zamieniam się w słuch.
Powiem Ci, to ja mam wszystko mówić.
No nie wszystko, ale ja przylatuję z Paryża, to nie jestem zorientowany tak bardzo.
Wiesz, że do pracy, do Warszawy dojeżdżam i jadę mniej więcej godzinkę, no więc słucham radia. I jadąc dzisiaj, no bo wiesz, co się dzisiaj dzieje, Stoch, sztafeta, czyli startuje Kowalczyk, Val di Fiemme.
Tak, to wszystko, proszę Państwa, za parę godzin, bo my to nagrywamy troszkę wcześniej. Jeszcze przed Stochem, jeszcze przed papieżem, o tym chciałem powiedzieć, tak?
Papież też dzisiaj. Ale o sporcie. I w ogóle dzisiaj rano, niespodziewanie, nie było zapowiedzi walczymy o medale, w Val di Fiemme czekają medale, polski dzień i tak dalej. Ja wiem, że sztafeta nie, że no ale Stoch już można by było go podciągnąć. A w poprzednich dniach, kiedy startowała Justyna Kowalczyk, a później nie startowała, to polski dzień trąbią, czekamy na medale i tak dalej. I to jest coś niesamowitego. I na to odpowiedział Wierietielny po tych porażkach czy nieudanych występach Justyny Kowalczyk, Że oczekiwania mediów w Polsce są tak duże, że wszyscy od Kowalczyk żądają medalu, że piąte, szóste miejsce nikogo nie interesuje i widocznie do tych dziennikarzy, zwłaszcza tych, którzy są tam na miejscu we Włoszech, widocznie to trafiło, no bo nagle przestali trąbić.
Taka zmiana.
No to ja cię zaraz skontruję jak zwykle, bo my zawsze mamy różne opinie, dwie opinie, ale różne. Otóż muszę ci powiedzieć, że dzisiaj słuchałem TOK FM rano i zwróciłem uwagę, że o godzinie 8 pani spikerka, czy właściwie pani przekazująca informacje, wiadomości o godzinie tam 8 czy 8:10, powiedziała, że dzisiaj czekamy na medal Kamila Stocha. Widzisz, czyli jest tak albo tak. Ale ja ci powiem co innego. Czy ty jesteś za panem Wierietielnym, to znaczy zgadzasz się z jego opinią, czy jesteś z opinią, która by powiedziała, że rzeczywiście występy Justyny Kowalczyk były nieudane i że to jest przedstawicielka, czy nasza najlepsza sportsmenka, jak było to, stało się udziałem plebiscytu przeglądu sportowego chociażby ostatniego. I uważasz, że ona zawiodła, czy nie? Czy mamy prawo oczekiwać od niej tylko medali, czy też ona może czasami ukończyć zawody na czwartym i piątym miejscu i nie będziemy mówić, że to jest żałoba narodowa?
Oczywiście, że jestem takiego zdania, to co ostatnie powiedziałeś, no to jest sport, a kwintesencją sportu jest właśnie to, że dzieją się rzeczy niespodziewane i nie można przydzielać medali przed rozpoczęciem zawodów.
Nieprzewidywane.
Można powiedzieć i wydaje mi się, że my w naszych relacjach to stosujemy, że faworytem jest, że o medale powinni walczyć i wyłonić jakąś grupę 5-6 zawodników czy zawodniczek, a jeżeli stanie się coś miłego, tak jak w przypadku na przykład naszej młodziutkiej Moniki Hojnisz, no to tylko z tego się należy cieszyć. A jeżeli stawiamy taką rzecz przed mistrzostwami Val di Fiemme, że Stoch musi zdobyć 3 medale, a Kowalczyk 5, no może 4, tak?
No 4 raczej.
No 4, no bo tak, sztafeta nie. No to już sobie tak zawyżamy poziom, tak podnosimy poprzeczkę, że później,
Zapętlamy się.
że później już jest ciężko z tego poziomu zejść.
Tomku, ale wiesz co, ja tutaj troszeczkę tak śledziłem rozwój i karierę Kowalczyk, jak wiesz, bo wybieram sobie czasami takich sportowców.
No tu nie trudno o wybór, także tutaj wiesz.
No tak, bo nie mamy za dużo, ale muszę ci powiedzieć, że mam troszkę do Justyny Kowalczyk pretensji, bo te jej wspaniałe pojedynki na trasach biegowych to sprowadziły się do wojny Kowalczyk-Norwegia, prawda?
Czy z Bjørgen, no tak.
No ale właściwie Norwegia, bo przecież tutaj już nam nie chodzi o to, że Bjørgen wygrywa.
Tak.
Trzeba wszystkim tym, którzy ciągle uważają, że porównują Kowalczyk i Bjørgen, to muszę powiedzieć, że w historii światowego narciarstwa biegowego była tylko jedna zawodniczka, która miała więcej medali od Bjørgen złotych, to była Elena Wialbe.
Rosjanka, czy właściwie Rosjanka, ale z Estonii.
Tak, tak, i zgadzam się z tą, wejdę ci w słowo, teraz też mi się przypomniała.
Ale nie wchodź mi w słowo, bo zapomnę, co miałem powiedzieć.
No, ale ja też zapomnę.
No to ty zapomnisz, to pół biedy.
No. A ty teraz mówiłeś, to teraz ja.
No.
Więc jak był ten bieg techniką dowolną na 10 kilometrów, w którym Justyna nie startowała, to w radiu, jakoś tak opieramy się na informacjach radiowych, usłyszałem, pod nieobecność Justyny Kowalczyk triumfowała Teresę Johaug. No to jest straszne.
Partnerem programu jest portal weszło.com. Partnerem programu jest portal weszło.com.
Do czego zmierzam? Że Justyna Kowalczyk sama rozpętała, może nieświadomie, przy pomocy mediów, rozpętała całą burzę, która przeciwstawia ją Bjørgen.
Przy pomocy mediów, tak, tak. Zgadzam się z tobą. Tak.
A Bjørgen jest drugą w historii zawodniczką w narciarstwie. Bjørgen ma 10 tytułów mistrzyni świata, a Kowalczyk ma dużo mniej, więc nie porównujmy, bo to porównanie wyjdzie zawsze na niekorzyść Justyny Kowalczyk. Czyli w momencie, kiedy to porównanie jest dla nas niekorzystne, to po co my w to dalej brniemy? Po co ciągle chcemy porównywać te dwie zawodniczki? Cieszmy się, jeśli Kowalczyk w sobotę wygra bieg na 30 kilometrów i że powalczy.
Ja bym się cieszył nawet z medalu.
Tak, i że powalczy w Soczi może o medale, a może już o nie nie powalczy. Jest mistrzynią olimpijską, jest mistrzynią świata. Dajmy sobie spokój, bo za chwilę zagłaszczemy tak samo Kamila Stocha, który jest olbrzymim talentem, ale już ma presję, już widzi, że sam mówi, że nie wie, co się stało, że sam nie wykorzystał szansy na średniej skoczni, bo mógł być mistrzem świata. Może byłby wicemistrzem, może byłby za Bardalem, to znaczy, że znów będziemy mieli wojnę polsko-norweską.
Ale to też jest niebezpieczne. Zobacz, że on mówi mistrzem świata. Niech najpierw zdobędzie medal, no spokojnie.
No właśnie, no więc to
Czwarty, piąty to też jest dla Stocha dobre miejsce.
tak.
A przypomnij sobie Adama Małysza i tutaj takie szukanie takiego wroga. Pamiętasz tego niemieckiego skoczka Hanewolda, który był też taką Bjørgen te kilka lat temu.
I to się wszystko sprowadzało. Właściwie dobrym był Schmidt, prawda, który nas, no nie wiem, ale nam nie odpowiadał nam Hanewold, a odpowiadał nam Schmidt, prawda, bo grzeczny.
Tak, tak. Na zasadzie, bo nie lubił się z Hanewoldem, więc dlatego był dobry. To takie kibicowskie podejście. No i tu się u niego, że on jest anorektykiem, że ma kłopoty.
Tak.
Też mu takie rzeczy wynajdowane.
No ale ja jeszcze przypomnę a propos redaktora Małysza, bo tak, proszę Państwa, nazywamy naszego kolegę redakcyjnego Adama Małysza.
Nasz kolega redaktor.
Jak przychodzi do redakcji, to mówimy o nim, redaktor Małysz przyszedł. Adam jest bardzo sympatyczny i Na Igrzyskach Olimpijskich w Nagano sam byłem świadkiem z twoim ówczesnym kolegą z redakcji, Markiem Serafinem, który o Małyszu napisał 6 tomów, a o skokach następnych 12. Byliśmy jedynymi dziennikarzami, którzy po dwóch konkursach skoków podeszli do Małysza, który stał jak taki zbity chłopaczek gdzieś tam. Nikt się nim kompletnie nie zajmował, nikt się nim nie interesował, bo on był 50 któryś. Przedostatni, a może ostatni, już to dokładnie nie pamiętam. I wtedy Adam Małysz taki zamyślony i bardzo, bardzo przejęty tą całą sytuacją powiedział: ja chyba już wejdę na dach i będę wrócę do swojego zawodu, czyli będę dekarzem.
I to dekarzem. A to trenerem był Czech Mikeska chyba wtedy.
A to jest 98 rok. A trenerem był bardzo konfliktowy i kontrowersyjny Czech Mikeska, który traktował tych chłopaków. Ja tam szedłem do tych pomieszczeń, gdzie oni byli. To chyba było na turnieju czterech skoczni, czy może w Lillehammer jeszcze wcześniej. I oni tam jak takie zbite psiaki siedziały, nikt się nie odzywał, on krzyczał po czesku, a oni tam
A o tym Mikesce szybko zapomniano, zauważ, bo jest tylko tam Tajner, Lepisto, a powiem ci anegdotkę o Mikesce, to związaną z Markiem Serafinem, którego wspomniałeś.
szybko. No ale w ogóle o trenerach, a o Kutinie też, a o Kutinie też.
Otóż Mikeska, gdy został trenerem Małysza, no to na początku nie było sukcesów i on miał telefon komórkowy austriacki, bo poprzednio gdzieś tam działał w Austrii. No i jak Małysz zaczął dobrze skakać, no to gdzieś tam podano ten telefon Mikeski i wszyscy do niego wydzwaniali, czy to byli w Finlandii, we Włoszech i on wszystkim ładnie tam grzecznie opowiadał o sukcesach Małysza i tak dalej. No i zdziwił się bardzo, gdy dostał pierwszy rachunek. No bo to cały czas był roaming, który kiedyś był no, astronomiczny w porównaniu do tego, co jest teraz. No i ten rachunek przekraczał chyba 2 czy 3 razy pensję, jaką Mikeska za miesiąc dostawał w Polskim Związku Narciarskim. Wtedy właśnie Marek Serafin zorganizował zbiórkę wśród redakcji, tych, które wydzwaniały do tego czeskiego trenera, zebrał pieniądze, żeby on bidaka za tą komórkę zapłacił.
I zebrał pieniądze. A zapytam cię, bo to aktualna sprawa, a podatki zapłacił od tego telefonu, czy nie? Bo to trzeba podatek teraz płacić od telefonu.
No to, no ale to w Austrii chyba, nie wiem, w Czechach.
A to nie wiem. Nie, no w Polsce.
No ale to jego.
No w Polsce trzeba będzie.
No wiem, ale to był jego.
Aha.
Natomiast to przypomnienie Małysza i nawet te rzeczy, które ty mi kiedyś opowiadałeś, jak bardzo często jeździłeś na skoki czy na zawody zimowe, że bardzo jest umiejętna i bardzo jest ważna współpraca z dziennikarzami. I myślę, że w przypadku Justyny Kowalczyk i trenera Wierietielnego to też szwankuje. Teraz w ogóle jest zupełnie inaczej niż my pamiętamy, to już mówiliśmy o tym wielokrotnie, że Na przykład ta wypowiedź Wierietielnego jest we wszystkich mediach, czyli żaden z dziennikarzy to, co gdzieś tam czytam, czy jedną, czy drugą gazetę, czy radia słucham, to wszędzie słyszę to samo. A mówiliśmy już nawet tutaj w tym programie, ty mówiłeś AS wywiadu, że jednak tak sportowiec o tak wysokiej klasy, na tak dużym wyczynie jak Justyna Kowalczyk powinna już troszeczkę inaczej z mediami rozmawiać, nie ze wszystkimi, jakaś być troszeczkę niedostępna, a nie klepać na okrągło te same rzeczy, zwłaszcza przed sezonem, na temat tej astmy, dopingu i tak dalej.
No ale wiesz jak tak, ale wiesz jak to się zbiera, to się, znaczy jak to się dzieje, zbiera się grono dziennikarzy, 5 czy 6, którzy obsługują, w cudzysłowie obsługują sporty zimowe czy biegi narciarskie i Justyna im tam udziela wypowiedzi, czy Aleksander Wierietielny. W każdym razie no, to masz rację, że to się wszystko powiela, z tym, że w jednej gazecie jest to bardzo obszerne, a w drugiej są tylko fragmenty czy ciekawsze jakieś ich wypowiedzi. Nie wiem, czy tak powinno być.
Ale bo wiesz, pamiętam jak mówiłeś, że po jednym jeszcze, kiedy polscy dziennikarze tak za Małyszem nie jeździli, że jemu był potrzebny już wtedy rzecznik prasowy, czy jakiś taki opiekun, czy oficer prasowy,
Muszę ci powiedzieć, że była o tym mowa. Ja jeszcze pamiętam z dawnych lat, dużo wcześniejszych, była taka historia kiedyś z Wojciechem Fibakiem. I nawet znam to z autopsji, bo byłem osobą, której to zaproponowano w pewnym momencie, żebym zostawił dziennikarstwo i żebym zajął się stroną medialną Wojciecha Fibaka.
żebyś w deblu byś z nim grał.
Tak, <laughs> grałbym w deblu.
Ale ty lepszy w ping-ponga.
Tak, ale jakoś to, no w każdym razie to się tak się nie stało.
To miękki nadgarstek. Mhm.
Ja tego nie podchwyciłem. Byłbym wtedy, zaproponowano mi takie stanowisko, to nie Wojtek Fibak, tylko ludzie, którzy byli z nim bardzo związani, żebym zaczął, takim został menadżerem, ale tylko od spraw medialnych, załatwiania biletów, hoteli, bo to przecież trzeba było wszystko, no ale to nie było proste, przecież to trzeba było wizy załatwiać, to ja już siebie widziałem, że stałbym w tych kolejkach tutaj na przykład pod ambasadą amerykańską.
Mhm. Pod ambasadą Ameryki. A nie uważasz, że jednak właśnie na podstawie tych doświadczeń, o których mówisz, czy Justyna Kowalczyk nie powinna już mieć jakiegoś opiekuna medialnego, czyli taki bufor, ale taki bufor, który by tutaj właśnie łagodził tą presję i tłumaczył pewne rzeczy, bo sportowiec często mówi żywiołowo, na ogół jest pytany teraz już tylko w strefie mieszanej, czyli zaraz po zawodach, kiedy są emocje, kiedy adrenalina bardzo mocno buzuje i wtedy te jego wypowiedzi sportowca nie zawsze są
No teraz to już chyba nie potrzebuję, ona jest... Tak, ale wiesz co, tak, ale to...
właściwe, czy nawet patrzące na to, jaki będzie wydźwięk danej informacji. Gdyby te informacje były spokojnie przekazywane przez właśnie jakiegoś pośrednika, rzecznika, myślę, by były dużo spokojniejsze i ciekawsze.
Wiesz, nie wiem, czy to nie jest za późno, bo już doszło do tego, że Justyna ma takie grono dziennikarzy, którym bardziej ufa, którym wierzy, którym może coś powiedzieć, czegoś nie powiedzieć i ona wie, że niektóre rzeczy będą opublikowane, a niektóre nie. To jest zawsze tak, Tomku, wiesz to z własnych doświadczeń, prawda, że sportowiec musi mieć dziennikarzy, którym się zwierza.
No, a wiesz...
No nie zwierzy się nagle panu Iksińskiemu, którego widzi pierwszy raz na oczy. Takiej możliwości w ogóle nie ma. Adam Małysz w okresie swojej świetności też miał kilku dziennikarzy, z którymi bardzo był blisko i z którymi rozmawiał, którym się zwierzał. Może zwierzał nie, bo Adam chyba był zawsze z pewnego rodzaju dystans miał do prasy, do mediów, ale były to tego rodzaju osoby. A czy nie pamiętasz? No ja pamiętam z własnej kariery, jak byłem blisko niektórych kolarzy, a niektórych nie, prawda? I niektórzy kolarze szukali mnie wręcz, żeby coś ciekawego mi powiedzieć. I ja tylko o tym wiedziałem.
No wiem, to słynne twoje opowieści o Armstrongu, którego gościłeś we Włoszech.
Ja już nawet nie Armstrongu.
I nie opowiadałeś nigdy, czy zaglądałeś do lodówki i czy tam obok masła, czy nie było jakichś woreczków z krwią.
Tak. Nie było jakiejś jakiego masła.
<laughs> No bo oni masło mówili na doping.
Nie, tutaj, nie, ja o innych rzeczach, ja myślałem o innych kolarzach, o Szurkowskim, o Szozie, o całej naszej kadrze i tak dalej.
No wiem. Jak mówisz kolarstwo i to właśnie takie kontakty z dziennikarzem nieraz przesadzone, tak jak mi się wydawało. Pamiętasz taki miły Olek Dzięciołowski z telewizji publicznej?
Tak, tak.
Kręcił o Mai reportaże i tak dalej, a teraz napisał no, z miesiąc temu taki tekst, a teraz Maja do niego napisała sprostowanie o tym całym konflikcie z Piątkiem, ale strasznie atakujący Maję i nawet było powstanie lipcowe Włoszczowskiej, takie fajne nazwy, podobają ci się takie powstanie lipcowe?
Tak. Z trenerem Piątkiem. Tak. A nie wiem, czekam, co będzie z Mają Włoszczowską i z całą tą historią, bo teraz nagle się okazało, że Maja Włoszczowska będzie podlegała w jakimś sensie Andrzejowi Piątkowi, który jest dyrektorem sportowym związku, prawda?
No tak, no, tylko w sensie tylko, no bo wiesz, to kolarstwo kobiece MTB to wcześniej było, ona będzie startowała sobie w pucharach świata i tak dalej, no więc to jest tylko kwestia startu w Mistrzostwach Świata i Mistrzostwach Europy.
No ona już teraz jest za granicą, tak, tak, tak. No dobrze, to przejdźmy, to ja teraz ci proponuję, bo bardzo dużo czasu zajmujesz mi.
Ale wiesz co, na tej kanwie jeszcze mamy jeszcze jedną zawodniczkę i zobacz, co teraz się będzie działo. Monika Hojnisz, którą nasza rodzima stacja Eurosport wysyła do Soczi, a tak to by już skończyła karierę ładnie w tym sezonie, prawda?
No właśnie ja chciałem o Hojnisz.
Tym złotym medalem w Mistrzostwach Europy i wcześniej brązowym w Mistrzostwach Świata. A teraz wystartuje jeszcze w dwóch Pucharów Świata. Tobie nie muszę przypominać, ale jej najlepsze lokaty w zawodach Pucharu Świata, no to były miejsca takie tam 19, 11 i to trzecie.
19, tak.
Czyli teraz powiedz mi, jeżeli Monika Hojnisz w Soczi w sprincie będzie...
Tak. Zdobędzie medal.
Nie, no nie, będzie 18, czyli zanotuje i tak trzeci wynik w historii swoich startów w Pucharu Świata.
Mhm. Mhm.
To będzie klęska?
Ale mówisz o Soczi zaraz, czy o Soczi za rok?
Nie, o Soczi ten Puchar Świata, gdzie ją wysłał Eurosport.
Zaraz, tak. Tak. To ja jeszcze cofnę się troszeczkę.
No to będzie klęska? No odpowiedz mi na pytanie.
Nie, no według przymiarek, które już sobie do niej wszyscy, bo teraz wiesz, że wszyscy się teraz stali, wszyscy już się znają, wszyscy ją znają, chociaż większość nie widziała jej nigdy w życiu na oczy.
No tak. Ona musi już wygrywać, tak.
Chciałem tylko przypomnieć jedną rzecz, że o Monice Hojnisz to ja od początku sezonu mówiłem w transmisjach i nie zawsze to było właściwie zrozumiane <laughs> pewnie przez telewidzów, no ale mówiłem,
No, bo ty, Krzysiu, ty tak po ojcowsku mówiłeś, Krzysiu, to zupełnie co innego.
nie, ja nie mówiłem, ja mówiłem, że zdaniem ekspertów czy fachowców zagranicznych, nie zagranicznych, Monika Hojnisz uważana jest za jeden z największych talentów, jaki pojawił się ostatnio na trasach biegowych, więc dajmy jej czas, bo ona dojrzeje.
Czy moim zdaniem. A nie, bo ja nie zagraniczny.
I oczywiście ona dojrzała szybciej, niż by należało się spodziewać, ale to tym lepiej. Zobaczymy, jak będzie. Czy jej 18. miejsce będzie niepowodzeniem? Będzie niepowodzeniem i na to nie ma żadnej siły, bo ludzie...
A według mnie nie.
Ale poczekaj.
To ja się zgłaszam na rzecznika prasowego do Moniki.
Ale ja, dla mnie też nie. Ale dla ludzi, no dla ludzi, jak ona była trzecia, oni nie rozumieją, co to znaczy trzecia w Mistrzostwach Świata, mistrzyni Europy i tak dalej.
A no widzisz. A no dla ludzi.
Miała medale, to dlaczego nie ma dalej medali, tylko jest 18. Prawda?
Nie będzie Dnia Polskiego.
Nie wiem, czy nie będzie, ale ja bardzo czekam na to, że ona... Wiesz, czego się najbardziej cieszę? Myśmy parę lat jednak niczego w tym biatlonie nie mieli, a transmisji było bardzo dużo, bo nasza stacja jest stacją, która...
A Tomek Sikora, no jak to czekaliśmy, rachciach ciachy skąd się wzięły?
Ale ja ci mówię już po Tomku Sikorze.
A, po Tomku.
Przecież po Tomku nic nie było praktycznie do tego roku, prawda? No jakieś tam te... I bardzo źle się wtedy komentuje, więc ja liczę na to, że dziewczyny nasze, czyli Krysia Pałka, Weronika, Monika, Magda, bo przecież nie zapominajmy o Magdzie, która ma olbrzymi potencjał biegowy, że one zaczną nam tam dobrze biegać, jakieś medale i...
To już mówmy tak. Krysia, Madzia, Monia i Werka.
Tak jak napisał Jerzy Kryszak ostatnio w felietonie, którego serdecznie pozdrawiamy, bo on jest specem, co się zowie, od sportu i od biatlonu.
Napisał Jerzy Krysz. Ale ja cały czas pamiętam jego poprzedni tekst po Giro d'Italia, jak dobrze jechał Michał Gołaś i był liderem klasyfikacji górskiej i on w felietonie napisał, że tam ogląda właśnie to Giro. No i podniecony woła Gołaś, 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 a na to żona odpowiada z łazienki, nie, jeszcze ubranaś.
I co? To ja nie pamiętam. Tak było, tak?
<laughs> Tak było.
No to nie przeczytałem. Proszę Państwa, jeszcze na zakończenie, Tomku, jedną rzecz chciałem ci. To już wiem, mamy już Monikę Hojnisz, już mamy Justynę Kowalczyk. Teraz zobacz, co się dalej.
Dzisiaj mamy polski dzień, wreszcie medal, tak?
Dzisiaj mamy Polski Dzień, wreszcie medal i zobaczymy, czy będą zapowiadać, czy nie.
Albo nie, to w zależności.
No, liczymy, że wszystko będzie dobrze. Natomiast dwa zdania jeszcze chciałem ci powiedzieć. Saleta Gołota. No jak przeczytałem, bo we Francji, jak ci mówiłem, byłem, nie oglądałem tej walki, ale jak zacząłem czytać, że obydwaj mają prawie 100 lat, to zaczęły mi się jakieś takie, wiesz,
Krzysieńku.
pojawiać przed oczyma takie różne te... Posłuchaj, do czego to zmierza? 37-letni Beckham staje się gwiazdą, piłkarską gwiazdą Paryża, chociaż Paryż, Paris Saint-Germain ma Ibrahimowicza, chociaż gra tam masa dobrych piłkarzy. Beckham, który za koszmarnie wielkie pieniądze podpisał kontrakt na parę miesięcy, przyjechał i cały Paryż oszalał, nie dlatego, że Beckham strzelił bramkę albo że podał cudownie, tylko dlatego, że skoczył na ręce Ibrahimowiczowi i ucałował go po zdobyciu bramki. Dlaczego ci ludzie, tenisiści, którzy mają 40 lat, grają po 3 godziny dzień po dniu na korcie?
No, odpowiedź jest prosta, Krzysiu, dla pieniędzy, a tobie proponuję walkę.
No jaka? Mhm.
Mamy więcej niż 100 lat, znacznie więcej we dwóch niż Gołota i Saleta.
A? Aha.
O pas mistrzowski Eurosportu, jaka ty jesteś waga mniej więcej?
No ja jestem cięższa niż ty. Ja jestem junior ciężka.
No to zrobimy wszechwag, żeby nie było, prawda, ten.
Tak, Szewak, dobrze. I co?
I już możemy ten,
I co? I co robimy?
no najpierw konferencja i się musimy pobić.
Dobrze. I robimy walkę? A kto będzie ważył?
Tak, nieważne.
No, to poprosimy Patryka Mirosławskiego, żeby przyszedł.
O pas Eurosportu.
Walczymy o pas Eurosportu, to już w niedalekiej przyszłości, a w poniedziałek, a z wywiadu jak zwykle z Patrykiem Mirosławskim, to ja Państwu bardzo dziękuję.
Ja również.
Podziękuj, ukłoń się Państwu, to może jeszcze kiedyś Cię zaproszę.
Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Partnerem programu jest portal weszło.com.